Laptopy, tablety, a także pomoce dydaktyczne i sprzęt do pracy terapeutycznej. To wszystko już trafiło do szkół w Łosieniu w Micigoździe w ramach programu Aktywna Tablica. Łączna wartość sprzętu opiewa na kwotę w wysokości blisko osiemdziesięciu tysięcy złotych, z czego aż osiemdziesiąt procent kosztów pokryło dofinansowanie pozyskane w ramach rządowego programu. Gmina Piekoszów od dawna już stawia na rozwój edukacji w szerokim tego słowa znaczeniu. Sukcesywnie prowadzone są to inwestycje związane z termomodernizacją kolejnych szkół, ale też z podniesieniem jakości nauczania i doposażenia w innowacyjny i najwyższej klasy sprzęt multimedialny oraz pomoce dydaktyczne. Tym razem na ich zakup pozyskano sześćdziesiąt trzy tysiące złotych w ramach programu Aktywna Tablica.
Kolejne środki trafiły do naszej gminy, do naszych szkół, że dzieci będą miały większe, szersze perspektywy rozwoju. Jest to program, który rozwija kompetencje informacyjno-komunikacyjne u dzieci, więc każda forma pozyskania środków i dokupienia pomocy dydaktycznej na pewno cieszy i, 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 i myślę, że dzieci skorzystają, jak również i nauczyciele z tej formy, z tej formy pomocy.
Radości z nowoczesnego i innowacyjnego sprzętu nie kryła nie tylko kadra pedagogiczna, ale przede wszystkim uczniowie.
Będziemy mieli nowe komputery i będziemy mogli więcej pracować i no i, pań, i nie będą się zacinały pani na lekcji online. I będzie więcej zabawek na świetlicy i nikt się już nie będzie nudził.
Jak oceniasz ten nowy sprzęt?
No, jest bardzo fajny.
Komputery ci się podobają?
Tak.
Która z tych gier podoba ci się najbardziej i dlaczego?
Klister, bo jest fajny, można kręcić kółkiem i się rozciągać.
W końcu komputery się nie będą zacinały, bo będą nowe, lepsze, fajniejsze. No i paniom się też bardziej to przyda. I ogólnie są fajne.
Zdaniem dyrektor szkoły w Łosieniu Anny Oleś zakupione pomoce w zdecydowany sposób wesprą szkołę w procesie kształcenia z wykorzystaniem metod i technik kształcenia nie tylko stacjonarnie, ale też na odległość.
W momencie przystąpienia do projektu wnioskowaliśmy o pomoc dla czwórki uczniów z orzeczeniami, trzynastu uczniów z opiniami, dwójka uczniów w tym czasie była jeszcze w fazie, że tak powiem, diagnozy. Do czego będą wykorzystywane te pomoce? Otóż do pracy rewalidacyjnej, logopedycznej, na zajęcia dydaktyczno-wyrównawcze, na zajęcia korekcyjno-kompensacyjne.
Mało tego, jesteśmy w czasie pandemii, więc tak naprawdę sprzęt typu laptopy, tablety pozwoli uczniom w wyrównywaniu szans edukacyjnych i rozwoju technologii informacyjno-komunikacyjnych.
Samorząd gminy Piekoszów zdecydowanie stawia na rozwój edukacji i nauczanie na najwyższym poziomie, a dzięki odpowiednio dobranym pomocom edukacyjnym nauczyciele mogą w innowacyjny sposób przekazywać wiedzę, którą uczniowie z całą pewnością będą łatwiej przyswajać.